Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w nowym filmiku. Od razu z miejsca poproszę Was o subskrypcję, o łapkę do góry i będzie mi bardzo wtedy miło i fajnie zacznę dzień. Dzisiaj w filmiku będzie o Pepco, o przeglądzie półek w Pepco. Powiem Wam, że poszłam wczoraj jednak do tego Pepco, ale no tak by wiecie co, ten towar dopiero przychodził, dopiero te panie, co robią? Wykładają ten towar. A ten patrzy, <laughs> pootwierane wszystko. Dopiero wykładają towar na półki, także tak by, wiecie, jeszcze takie puste półki są, takie wiecie, no nie do końca coś tam przychodzi, albo ja nie wiem, bo częściowo już widzę nowy towar jest, ale też wydaje mi się, że to, co po prostu nowe przyszło, to już zostało wykupione, no nie wiem. Dajcie znać, jak tam u Was w Pepco. Także za chwilę będziecie mieli przegląd. Coś Wam tam ponagrywałam. Wzięłam jeszcze wczoraj gazetkę. I powiem Wam tak, zaraz sobie może obejrzymy, bo czekałam sobie, wzięłam wczoraj i czekałam, słuchajcie, aż z Wami, tak wiecie, na bieżąco ją obejrzę. Nie chciałam oglądać wcześniej, no bo taką chciałam reakcję, wiecie, na żywo tak jakby, że nie to, że obejrzałam sobie wczoraj ten, tylko właśnie chciałam z Wami sobie dzisiaj ją obejrzeć i powiem Wam, co właśnie widziałam w Pepco, a czego jeszcze nie. No i co, moi drodzy? No i chyba tyle. A, i jeszcze Wam pokażę jedną rzecz, którą wczoraj zakupiłam. Zgadnijcie, co to jest. <laughs> Ale najpierw oczywiście zapraszam Was na przegląd. Dużo tego nie ma. Pojawiło się parę fajnych rzeczy, ale to zobaczcie sami. A ja Wam na końcu filmiku pokażę, co kupiłam. I zobaczmy razem tą gazetkę. I tutaj tak, pierwsze co mi się rzuca w oczy to ta poducha i ta, one były, jak ja byłam teraz, ten kocyk też był. Oczywiście wszystko fajne. Podoba mi się. Chętnie bym mogła zakupić. To fajne, fajne są te poduchy jakościowo. Zobaczę, może się zdecyduję. Co my tutaj dalej mamy? Świeca zapachowa, 15 zł. Tutaj właśnie ramki. O, to są te ramki, o których Wam mówiłam. Tak. Nie, jeszcze inne, jeszcze inne. Tutaj jest świecznik ceramiczny.
Na te lighty 10 zł. Taca dekoracyjna, tak, też była wczoraj. Tutaj widzicie latarenki. To wczoraj nie było jeszcze tych latarenek. Szkatułka, też coś nie widziałam. Tu oczywiście dla kobiet nowe propozycje, bluzki, sukienki, leginsy. Ale ja na razie ciuchów mam. Chyba nie będę kupowała. Powiem Wam, że kiedyś nagrywałam filmik o Pepco i jeżeli chodzi o ubrania, to mówiłam, że po prostu nie przepadam za Pepco, jeżeli chodzi o ubrania, bo po prostu wiecie, jak gdzieś tam weszłam, nie widziałam po prostu siebie w tych ubraniach stylizacyjnych i tak dalej. Ale powiem Wam, że czasami się właśnie fajne rzeczy trafiają, czy na przykład koszulki z krótkim zaczęłam kupować, mi się sprawdzają. Co tam jeszcze? No tych leginsów w końcu miałam kiedyś kupić, nie kupiłam. Ale no bluzek właśnie nie mam. No jeszcze nie natrafiłam na tak fajnie uszytą, żeby mi spasowała. Także jeżeli chodzi właśnie o Pepco ubrania, to tak mówię, nie przepadałam. Teraz się troszeczkę bardziej przekonuję do niego, ale jednak jeszcze też cały czas coś szukam i czekam na poprawę też jakości. I co jeszcze chciałam powiedzieć? A jeżeli chodzi o dekorację, to oczywiście Pepco jak najbardziej. Są niedrogie rzeczy i jest wybór i ciągle coś, wiecie, dochodzi nowego i się zmienia. Także tutaj widzicie, macie sukienkę jeansową. Ta sukieneczka była wczoraj, fajnie ona wygląda. Ładny kolorek ma, taki zielony butelkowy. Tutaj bardziej dla dzieci. Nowości. To już mnie tak, wiecie, mniej interesuje. O, tutaj dla mniejszych chłopaki i tutaj dla zupełnie małych dzieci. Aha, i to wszystko. No to tak za dużo nie ma w tej gazetce. Wyprzedaż jest do minus 50%, ale powiem Wam, że było trochę rzeczy na tej wyprzedaży, ale jakoś tak nic z tych rzeczy, które były, mnie nie interesowało. Zresztą tam będą chyba ze dwie rzeczy takie, co ewentualnie mogłabym wziąć, ale na razie się powstrzymuję.
No i słuchajcie, teraz Wam pokażę, co kupiłam. Czyli, może się ktoś już domyślił, są to oczywiście skorupy, <laughs> jak ja to mówię, czyli filiżanki. Powiem Wam, ja kiedyś Wam opowiadałam historię na kanale, co się stało z moimi kompletami do kawy. Ja miałam tak, jeden taki, wiecie, arkorok jakby ciemny, miałam 6 z talerzykami, zostały talerzyki owszem, natomiast filiżanek chyba została jedna. Miałam taki zielonawo-biały komplet, jedną filiżankę kiedyś kupiliśmy nad morzem, bardzo nam się ona spodobała, ja później domówiłam internetowo 6 i z tego kompletu też chyba została jedna. No i miałam taki biały cały właśnie komplet, no to też mi zostały talerzyki. Ten zielony, co miałam, był bez talerzyków, ale z tego białego mi zostały talerzyki. I filiżanki chyba nie mam, albo jedna, albo już nie mam wcale. I ostatnio też, jak robiłam właśnie jakiś haul zakupowy z Pepco, to dokupowałam filiżanki białe z Pepco. One były ze spodkami, a tutaj, słuchajcie, spotkałam takie i stwierdziłam, że tych spodków to mi już nie potrzeba, bo już mam tyle tych spodków i wzięłam takie filiżaneczki. One są, powiem Wam, dwusetki, tak chyba mi się tu wydaje, tak coś czytałam, 200 ml, także taka fajna pojemność na kawkę. Może być też na herbatę jak najbardziej, ale na herbatę to bym Wam wolę chyba większy. Bardziej do kawy ja je wzięłam i właśnie stwierdziłam, że one są w takiej cenie, Że po prostu można by nawet wziąć, wiecie co, 6 i macie cały komplet. A tak jak mówię, nawet mam talerzyki, ale nie używamy tak naprawdę tych talerzyków, chyba że jak ktoś tam przychodzi, no to elegancko można podać w tym talerzyku, ale to naprawdę sporadycznie. Zazwyczaj właśnie, no my też na co dzień korzystamy z tych filiżanek i powiem Wam, spokojnie można by było kupić cały komplet, czyli 6 na przykład sobie sztuk, bo one są po ile? Zgadnijcie? Po 3 zł. Także słuchajcie, za 6 zł mam dwie takie fajne filiżanki i bardzo mi odpowiada to, że one są właśnie bez talerzyków, dlatego że są tańsze. Bo te chyba, co kupowałam białe, takie one w ogóle też większe były z Pepco. W komplecie z talerzykami to chyba były po 7 zł. Także jakbym chciała, wiecie, kupić też cały komplet, no to też wiadomo, suma się robi. A tutaj no naprawdę no jestem mega zadowolona, że po prostu po 3 zł. I nawet, wiecie, się zastanawiam, czy sobie nie lecieć i nie dokupić na przykład jeszcze 4, żeby mieć już znowu 6. Tylko że no u nas to tak jakoś ciągle się tłuką, także pewnie się zaraz któraś stłucze i tak nie będzie 6 i tak. Także może na razie, no nie wiem, zobaczę. Także tyle, jeżeli chodzi o zakupki <laughs> moje, znaczy do zakupki, no jeden zakup zrobiłam, ale myślę, że mi się na pewno przyda. Dajcie znać, co Wy kupujecie w Pepco, co udało Wam się ostatnio upolować, czy to na wyprzedażach, czy już z nowości. Bardzo jestem ciekawa. Ja Wam już dziękuję dzisiaj bardzo serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, będzie mi bardzo miło. Zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia, kochani. <laughs> Trzymajcie się zdrowo. Pa, pa.